Witam Państwa najserdeczniej. To kolejny odcinek z serii o podatkach i prawie podatkowym i zgodnie z sugestiami słuchaczy, a w zasadzie widzów, bo tak należałoby raczej nazwać tych, którymi się mam zaszczyt kontaktować i którzy oglądają niniejszą serię, będzie poświęcony problematyce wykładni. To już jest trzeci odcinek z tej serii. To prawda, że one nie są po kolei. Może powinniśmy je zgrupować w jedną całość, ale pojawia się tak wiele nowych problemów, a zwłaszcza tych, które są sugerowane przez, na bieżąco przez, przez właśnie przez widzów, że no, co, między poszczególnymi zagadnieniami, które być może tworzą pewną całość, pojawiają się pewne prze-, istotne przerwy. Teraz jest ta trzecia część problematyki związanej z wykładnią. Mówiliśmy o problematyce, o dogmatyce. Tu zresztą pojawiła się na tle dogmatyki pewna charakterystyczna myśl godna zapamiętania, że jeżeli idzie o y, przepisy, y, które nakazują, nakazujące, które są, y, których to nakazy ograniczają przywileje albo też są po prostu najzwyczajniej w świecie niekorzystne dla adresatów, to tu zawsze dogmatyka w praktyce interpretacyjnej yy, zwycięża. Tak, tak. No nie można zinterpretować przepisu w sposób, yy, sposób sprzeczny z jego treścią dogmatyczną, czyli norma prawna wynika z zasady, z metody formalno-dogmatycznej. Natomiast tam, gdzie mamy do czynienia z przywilejami podatkowymi, to tam się pojawiają już takie dość zabawne teorie, że jeżeli, jeżeli chcemy komuś dać przywilej albo zgodzić się na określony przywilej, czyli jest wola, żeby ów przywilej albo potwierdzić, albo rozszerzyć, to wtedy okazuje się, że dogmatyka często przegrywa z, z innymi metodami wykładni, właśnie dlatego, żeby jakby uzasadnić to, że, no, że jest, nie jest to jedyna metoda i ta metoda w przypadku tego rodzaju ograniczeń, tak, tak, ograniczeń w stosunku do przywilejów albo wręcz w stosunku do przywilejów nie musi być wiodącym sposobem albo nadrzędnym sposobem, nadrzędną metodą interpretacji przepisu prawa w celu określenia normy prawnej, ponieważ tu pojawiają się te różnego rodzaju szczególne szczególne metody, które przynajmniej w takiej ortodoksji traktujemy jako wyjątki od zasady, ale w tym momencie odniosłem się nie do, do owej ortodoksji, czyli do tej Ewangelii podatkowej, o której w jakimś sensie teraz mówię, tylko to było odniesienie się do praktyki, interpretacji prawa, przepisów prawa i w celu dokonania wykładni, zwłaszcza w tej tak zwanym prawie, prawie jurysdykcyjnym, czyli w poglądach normatywnych co do treści normy prawnej wyrażanych przez władzę wykonawczą i sądowniczą. Dziś chciałbym się odnieść do tej metody wykładni, którą, która wiąże się z takim tak zwanym y, przepisem y, epizodycznym oraz przepisem przejściowym. Metody wykładni w tym względzie są dość oczywiste, tak na pierwszy rzut oka, bo przepisy epizodyczne jako lex specialis i przepisy przejściowe jako lex specialis derogują zasady wynikające z, no, znaczy normy prawne, modyfikują normy prawne albo wręcz tworzą inną normę prawną w stosunku do tej, która wynika z przepisów nieepizodycznych i nieprzejściowych. Wiemy, że żebyśmy się tu dobrze trzymali treści tego problemu, czy jakby trzymajmy się, stańmy, twardo stójmy na ziemi, żebyśmy dobrze rozumieli, o czym mówimy. Mówimy o przepisach, o wykładni prawa na podstawie przepisów. Jest, mówimy o przepisach epizodycznych i przepisach przejściowych. Czyli, a z tych przepisów wynikają normy prawne, normy szczególne, ale mające pierwszeństwo przed normami ogólnymi, bo lex specialis, czyli przepis szczególny, tworzy normę prawną, która, można by obrazowo powiedzieć, zastępuje normę prawną wynikającą z innych przepisów. Na tym polega rola przepisów szczególnych. I dzisiaj chciałbym się odnieść do wykładni właśnie wykładni prawa podatkowego związanego, związanej z przepisami epizodycznymi, bo następnym razem nawiążę do przepisów przejściowych. Mam nadzieję, że nie wpadnie żaden szczególny temat i nie, roz, i, i nie zaprzeczy tym zamierzeniom. No, przepisy epizodyczne nie, nie do końca jesteśmy tak przekonani, że ustawodawca tak w pełni świadomie Rozróżnia przepis epizodyczny i przepis przejściowy. Przepis przejściowy może mieć charakter czasowy, ale może mieć charakter nieczasowy, czyli nie, nie mieć okresu obowiązywania, a przepisy epizodyczne są, przynajmniej to je odróżnia, że mają charakter czasowy, że obowiązują w ściśle określonym, wskazanym w tym przepisie czasie, czego takim najbardziej spektakularnym przykładem są przepisy epizodyczne dotyczące stawek w podatku od towarów i usług, które ciągle w ustawie są te stawki stare, te jeszcze tak zwane moje z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, dwadzieścia dwa i siedem procent. Natomiast przepisy epizodyczne to nie tylko ich dotyczy, ale ten przykład jest dla nas bardziej czytelny. Przepisy epizodyczne mówią o tym, że od pierwszego stycznia dwa tysiące jedenastego do dziś w miejsce stawki dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa jest dwadzieścia trzy i to może, ale to jest przepis epizodyczny, bo w sensie, i oczywiście norma prawna mówi, że jeżeli wykonasz czynność opodatkowaną stawką podstawową, to podatek należny wynosi dwadzieścia trzy procent podstawy opodatkowania, a nie dwadzieścia dwa procent, jeśli byłoby dwadzieścia dwa procent, i wynosi osiem procent podstawy opodatkowania, jeśli w ustawie ten wyrób jest objęty lub usługa stawką siedem procent. I przepis epizodyczny tworzy, na jego podstawie tworzymy normę prawną, nazwijmy to zastępczą, polegającą na tym, że w tym czasie, kiedy obowiązuje przepis epizodyczny, normę prawną kształtujemy na podstawie, on jest takim przepisem uzupełniającym normę prawną wynikającą z przepisu głównego, bo przepis główny mówi, że jeśli wykonasz czynność to, y, podlegającą opodatkowaniu, to y, stawka wynosi na przykład te dwadzieścia dwa procent, czyli zasada, to jest zasada ogólna, y, która wiąże się z, znaczy, która ma bardzo wiele treści, no bo to jest wiele elementów y, tej normy prawnej jest określone w przepisach prawa, natomiast wśród jego jednego z elementów, elementu podmiotowości, o, o tym, o zamiarze, o tym wszystkim, co jest istotne dlatego, żeby mogła mieć, mogła mieć zastos-, mogła powstać, to jest bardzo ważne, norma prawna, czyli ob-, norma prawna, czyli obowiązujące prawo, kogoś obowiązujące, który, no, które nakazuje na przykład określenie podstawy opodatkowania albo stawki w tejże wysokości, czy kwoty podatku na podstawie stawki w tejże wysokości. Natomiast przepis epizodyczny jest tą taką normą szczególną, yy, znaczy określ, on zmienia normę prawną, bo on jest przepisem szczególnym, ale zmienia normę prawną w tym jednym elemencie.
Czyli i, w, i w tylko w tym czasie, i w czasie obowią- i w czasie obowiązywania przepisu epizodycznego treść normy prawnej określona na podst- ustalona na podstawie ogółu przepisów, czyli nie tylko na podstawie przepisu epizodycznego, ale także ogółu przepisów, które są niezbędne dla ustalenia normy prawnej, ma inną treść, znaczy ta norma prawna ma inną treść, ponieważ jeden z, ele- jeden z przepisów został, który określa, bo te wszystkie przepisy są zasadami ogólnymi, ten jeden przepis został zastąpiony przez przepis epizodyczny. I w tym zakresie można powiedzieć tak. Przepis epizodyczny tworzy, jest podstawą dogmatyczną, żeby nie było wątpliwości, tak, bo on ma pierwszeństwo, czyli tu mamy do czynienia stricte z dogmatyką, to nie jest wykładnia systemowa, ponieważ to z przepisu epizodycznego wynika norma prawna, bo on jest w pierwszej kolejności stosowany i on zastępuje zasadę ogólną, która w tym przypadku, w tym okresie i w tym przypadku nie obowiązuje. Czyli zastosowanie przepisu epizodycznego należy do sfery dogmatyki, bezpośredniego stosowania normy prawnej wynikającej bezpośrednio z treści przepisu prawa, czyli ten przepis niejako deroguje, tak, tak, on deroguje czasowo, czyli tamten przepis, który jest, zastąp- który jest zastępowany przez przepis epizodyczny, po prostu w tym czasie nie obowiązuje. Czyli on, mimo że obowiązuje w sensie, no, w sensie legislacyjnym, bo jest treścią przepisu prawa, nie obowiązuje, bo jest zastąpiony bezwzględnie przepisem o charakterze epizodycznym. I na tym polega różnica, taka nazwijmy to koncepcyjna i merytoryczna między przepisem epizodycznym a przepisem przejściowym, że on bezwzględnie, niektórzy mówią deroguje, a niektórzy mówią nie deroguje, zawiesza obowiązywanie przepisu tworzącego normę, zasadę ogólną, ponieważ ta zasada ogólna nie jest kształt, nie ma, jest, nie ma, nie obowiązuje, bo obowiązuje przepis o charakterze epizodycznym. Natomiast w przypadku przepisów przejściowych może być tak, że w danym przy-, w danym przypadku norma prawna wynika z zastosowania przepisu przejściowego dla danego podatnika, dla innego podatnika może wynikać z Przepis przejściowy nie ma zastosowania w analogicznym stanie faktycznym, stąd też przepisy przejściowe zakładają taką dychotomię, wielość, a nie tylko dychotomię, wielość norm prawnych obowiązujących w danym czasie. Przepis epizodyczny tą dychotomię eliminuje. Jest wtedy jedna norma prawna, którą w tym czasie kształtuje ogół obowiązujących przepisów, w tym jako przepis szczególny przepis epizodyczny. Tyle uwag na ten temat. Dziękując Państwu za uwagę. Jak, jak nic się nie wydarzy, to następne nasze spotkanie będzie poświęcone przepisom przejściowym i o tych przepisach przejściowych w prawie podatkowym powiem nieco więcej, więc pewnie nie będzie to jedyne nasze spotkanie na ten temat. Za wszystkie uwagi, za zainteresowanie, zwłaszcza za te zachęty do kontynuowania tego cyklu serdecznie dziękuję. Pozdrawiam Państwa najserdeczniej, dziękując za uwagę. Do widzenia.